Cześć, witam wszystkich. Pucharek Diablikobójstwo. To jest brązowy pucharek oczywiście i musimy zabić pięćdziesiąt przywołanych przez siebie diablików. To jest jedna z, z magicznych mocy. Ale żeby to zrobić, najpierw będziemy musieli tą moc trochę ulepszyć. I tutaj pamiętajmy, że musimy, że mamy mieć wybrane diabliki, które będziemy przywoływać R jeden. I teraz przejdźmy do ulepszenia. I tutaj, jak zaraz zobaczycie, będziemy musieli wybrać parę ulepszeń. Zaraz do tego przejdziemy, jak tu już się zdecyduję, żeby to włączyć. O właśnie teraz. I tutaj pierwsze co robimy, to bierzemy przyład-, przyzwanie, ładowanie, czyli będziemy szybciej nam się będzie moc ładować. Ja tu akurat miałem tylko możliwość na drugim poziomie to zrobić, niestety od mojego poziomu doświadczenia było to zależne. Drugą rzeczą robimy, żeby właśnie ich więcej przywoływać. Tutaj miałem akurat szczęście i mogłem wszystkie trzy levele zrobić, także będziemy ich mieli więcej do przywoływania, bodajże cztery. I jak to już zrobimy, kupujemy też detonację przywołanych diablików. Będzie to nam właśnie potrzebne, żeby to szybko i sprawnie poszło, wbicie tych pięćdziesięciu zabić. Jak to już mamy, oczywiście wbijamy się w... Znaczy może nie oczywiście, ale takim dobrym miejscem, gdzie nikt nam nie będzie przeszkadzał, będzie właśnie siedziba Ultor. I tutaj przywołujemy ich i oczywiście detonujemy ich. Tak robimy, aż wpadnie nam pucharek, czyli pięćdziesiąt razy. Nie jest to nic skomplikowanego. Także mam nadzieję, że Wam się filmik podobał. Ja dziękuję Notowi za grę w kooperacji i za pokazanie mi, jak to właśnie szybko zrobić. Dzięki i subskrybujcie, lajkujcie. Hej.